Bardzo lubimy go mieć przy sobie. To Bolesław I Chrobry. Wszyscy go znamy, natomiast co on ma wspólnego z Żarami? Okazuje się, że wcale nie mało, bo w 1007 roku, o czym mówi ta okolicznościowa tablica, pojawia się pierwsza wzmianka o Żarach. 1007, czyli to są czasy panowania właśnie Bolesława I Chrobrego. W dzisiejszym odcinku chciałbym Państwu opowiedzieć o Piastach, o naszych władcach Polski, którzy władali Łużycami, a w związku z tym również Żarami. Drodzy widzowie, którzy może pamiętają, a może niektórzy już niekoniecznie dobrze pamiętają, jak to było z tym Bolesławem Chrobrym, to przypomnę jedynie, że był on synem Mieszka I, naszego pierwszego historycznego władcy, jak również jego czeskiej żony, księżniczki Dobrawy. Urodził się w roku albo 966 lub 967. Początkowo prowadził politykę bardzo podobną jak ojciec, czyli tak naprawdę bardzo bliskiej współpracy z cesarstwem niemieckim i potwierdzeniem tejże polityki będzie współpraca z młodziutkim cesarzem Ottonem III, którego zaprosił w 1000 roku do odwiedzenia grobu swojego nauczyciela, wychowawcy, świętego Adalberta, którego my znamy jako świętego Wojciecha, który jako męczennik poległ podczas misji chrystianizacyjnej w Prusach w 997, a jego zwłoki wykupił Bolesław Chrobry i umieścił gdzie? No wszyscy wiemy, w Gnieźnie. I właśnie pielgrzymka do grobu świętego Wojciecha była pretekstem do odwiedzin państwa Bolesława Chrobrego przez Ottona III. Spotkali się niedaleko Żar. Spotkali się w miejscowości Ilua po łacinie, czyli Iława. Ale nie chodzi wcale o, jakby się wydawać na pierwszy rzut ucha mogło, nie w Iłowej, której jeszcze wtedy nie było, ale w Iławie, która była przy Szprotawie. Dzisiaj jest to część Szprotawy, tak zwane Sowiny, i tam jest nawet specjalny obelisk na pamiątkę tego spotkania w 1000 roku i stamtąd Bolesław Chrobry razem z Ottonem III, cesarzem, powędrowali do Gniezna, Te bliskie i serdeczne kontakty, relacje z cesarzem skończyły się bardzo szybko, bo już w 1002 roku Ottona III nie było na tym świecie. Natomiast nowym królem niemieckim, a w przyszłości cesarzem został Henryk II. Henryk II to był człowiek nieprzychylny Bolesławowi, który uważał, że to zbliżenie za czasów Ottona III to nieporozumienie, że Bolesław, tak jak jego ojciec, powinien być lennikiem cesarskim, nie powinien myśleć o jakiejkolwiek samodzielności, o jakiejkolwiek koronie królewskiej. No a Bolesław, zgodnie z zasadą najlepszą obroną jest atak, postanowił działać. I w roku 1002 zajął właśnie Milsko i Łużyce, czyli ziemię, które próbował opanować jego ojciec, ale został pokonany przez margrabiego Gerona i Marchia Łużycka stała się częścią Rzeszy Niemieckiej. I Bolesław teraz postanowił zrealizować marzenie ojca, zajął ziemię Łużyczan, czyli dzisiejsze ziemię Dolnych Łużyc oraz Milczan, czyli dzisiejsze Górne Łużyce, a w roku następnym zajął należące do Rzeszy Czechy, gdzie nie utrzymał się, no ale to oznaczało również wojnę. Wojnę z Henrykiem II. Ta wojna przebiegała w trzech etapach i właśnie z tego drugiego etapu pochodzi ta pierwsza historyczna wzmianka w kronice biskupa merseburskiego Thietmara o naszym mieście, a może nie dokładnie naszym mieście, bo miasta jako takiego nie było, natomiast były ziemie plemienia Zara, o których właśnie pisał nieprzychylny Polsce biskup merseburski Thietmar pod rokiem prawdopodobnie 1007. Zmagania z Henrykiem II trwały do 1018 roku, kiedy podpisano w Budziszynie, czyli na terenie ziem Milczan, pokój. I w wyniku tego pokoju Bolesław wyszedł obronną ręką. Zachował niezależność państwa polskiego, chociaż musiał płacić trybut cesarzowi, ale nie z całego państwa, tak jak to było w czasach Mieszka I, a jedynie z jego części. Jakiej części? Ano z ziem Łużyc i Milska, tych nowych nabytków, które zajął w 1002 roku. I ziemie Łużyczan i Milczan należeć będą do państwa piastowskiego do roku 1031. Co się wtedy wydarzyło? Ano na Polskę spadł równoczesny najazd ze strony Konrada II, jak również księcia ruskiego Jarosława Mądrego. Kto wtedy rządził Polską?
Dla przypomnienia, rządził już nie Bolesław, ale jego syn. Wcale nie najstarszy, ale syn, którego no, chyba najbardziej jednak cenił i którego być może przewidział do stanu duchownego. Dlaczego tak przypuszczają historycy? Ano dlatego, że ów syn, a mam na myśli Mieszka II, był jak na ówczesne standardy bardzo nietypowym władcą. Umiał czytać. Umiał czytać, a ta umiejętność była zastrzeżona tylko dla duchownych. Ów Mieszko II poszedł w ślady ojca, prowadził bardzo agresywną politykę. No, można powiedzieć, że drażnił lwa. Mianowicie jego wojska doszły aż do Hamburga, który spaliły. Saski kronikarz zapisał, że po przejściu wojów Mieszka to trawa nawet rosnąć nie chciała. Takie spustoszenie wojowie Mieszka zasiali w Rzeszy Niemieckiej. No ale no cóż, nie trzeba było czekać długo na reakcję. Nowy król niemiecki, Konrad II, postanowił no, w odwecie zaatakować państwo Mieszka II. Stało się to właśnie we wspomnianym roku 1031. I właśnie Mieszko wtedy stracił ziemię. I Milczan, i Łużyczan, Żary przestały należeć do państwa piastowskiego. Wielką, wciąż nie do końca wyjaśnioną zagadką żarskiego herbu miejskiego, współczesnego również herbu naszego miasta Żary, jest, no, niektórzy mówią, litera W w jego środku, pomiędzy czterema polami. Natomiast czy jest to faktycznie litera W? We współczesnej historiografii przyjmuje się, że jednak nie jest to litera, chociaż literę przypomina. Jest to łękawica, czyli znak rycerski. Pamiętajmy, że rycerze początkowo zamiast wymyślnych gryfów, byków, smoków, gryfów używali bardziej symbolicznych znaków. Wśród nich była właśnie łękawica, przypominająca literę W, chociaż z literą nie mająca nic wspólnego, bo rycerstwo średniowieczne zasadniczo było niepiśmienne. Z kim należy kojarzyć tą łękawicę? Najprawdopodobniej z rodem Dewinów, to taka jest wersja łacińska, lub Dziewinów, taka spolonizowana wersja upowszechniona przed kilkunastoma latami. Cóż to za jedni? Mianowicie w 1210 roku książę wrocławski i władca całego Śląska, Henryk Brodaty, nadał Żary które były już formującym się miastem, chociaż jeszcze nie do końca, właśnie temu rodowi. I jest taka ciekawostka, mianowicie, że niedaleko Lubina, między właściwie Lubinem a Ścinawą, znajduje się wieś Dewin i prawdopodobnie to stamtąd wywodził się tenże ród i to nadanie Dewinom Żar nastąpiło w drodze wymiany. Książę Henryk Brodaty, książę śląski, w zamian za to, że kościół w Ścinawie otrzymał wieś Dewin, dobra rodowe rycerskiego rodu Dewinów lub Dziewinów, otrzymali oni na znajdujące się na Łużycach formujące się miasto Żary. Henryk Brodaty, syn Bolesława Wysokiego, był człowiekiem, który położył wielkie zasługi dla rozwoju Śląska. Jego żoną była patronka Śląska, Jadwiga, święta Jadwiga, księżna Meranu. I był to człowiek niezwykle zasłużony dla rozwoju gospodarczego miasta, dla rozwoju kościoła, chociaż z tym kościołem to miewał też często na pieńku. Natomiast położył wielkie zasługi dla zagospodarowania Śląska, który stanie się najbogatszą dzielnicą byłego już państwa polskiego, ponieważ czasy jego panowania to czasy rozbicia dzielnicowego, kiedy nie było jednego państwa polskiego, natomiast książęta piastowscy rządzili samodzielnymi dzielnicami. Po śmierci Henryka Brodatego w 1238 roku na zamku w Krośnie Odrzańskim nie skończyło się panowanie Piastów na Łużycach i nad Żarami. Ostatnim Piastem, który władał Łużycami, a wśród nich Żarami, był Bolko II Mały, książę jaworsko-świdnicki. Był on wnukiem Władysława Łokietka, którego znamy jako tego, który zjednoczył po okresie rozbicia dzielnicowego państwo polskie i początkowo ze swoim dziadkiem blisko współpracował przeciwko królowi czeskiemu Janowi Luksemburskiemu, który stopniowo podporządkowywał sobie książąt śląskich. On najdłużej trwał, właściwie do swojej śmierci w 1368 nie złożył hołdu lennego królowi czeskiemu, następcy Jana, jego synowi Karolowi IV. Jednak pod koniec życia był już właśnie sojusznikiem Karola IV, po tym jak w 1348 Kazimierz Wielki, syn Władysława Łokietka, zrzekł się po wsze czasy, jak to zapisano w dokumencie, Śląska na rzecz korony czeskiej i Karol IV Został jedynym zwierzchnikiem Śląska, ale Bolko II do końca życia nie złożył hołdu królowi czeskiemu Karolowi IV i księstwo jaworsko-świdnickie, do którego należały również Łużyce, nie były częścią korony czeskiej. Natomiast, no cóż, po śmierci Bolka II jego żona Agnieszka Habsburżanka stała się właścicielką jego dóbr, a następnie dobra te w końcu jednak przypadły koronie czeskiej i Łużyce i oczywiście również Żary znalazły się w granicach monarchii czeskiej i będą pozostawać w granicach monarchii czeskiej aż do wojny trzydziestoletniej, kiedy to Żary i Dolne Łużyce staną się częścią Saksonii. Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę.